Plan modernizacji technicznej polskiej armii jest jednym z największych przedsięwzięć w Europie. W ciągu dekady Wojsko Polskie nie tylko wymieni używany przez dziesiątki lat sprzęt, ale uzyska zdolności, których dotychczas nie posiadało. Na Bałtyku pojawi się flota złożona z kilkunastu nowoczesnych okrętów pływających pod banderą marynarki wojennej. Okręty podwodne z pociskami manewrującymi, okręty obrony wybrzeża, patrolowce, niszczyciele min oraz jednostki zabezpieczające. Pierwsze z nich powstają w polskich stoczniach. Tymczasem już teraz zakończono uzbrajanie okrętów Orkan w nowoczesne pociski przeciwokrętowe R B S piętnaście Mark trzy, a dzięki współpracy polskiego i norweskiego przemysłu marynarka wojenna otrzymała broń, która zmienia sytuację militarną na Bałtyku. N S M to jeden z najnowocześniejszych przeciwokrętowych pocisków manewrujących. Wykonany w technologii utrudniającej wykrycie przez radar, latający na niskim pułapie pocisk, który można zaprogramować tak, aby uderzył w najsłabszy punkt atakowanej jednostki pływającej. Zasięg dwieście kilometrów oznacza, że dwa takie dywizjony mogą kontrolować znaczną część Bałtyku wzdłuż całego polskiego wybrzeża. Każdy dywizjon jest zbudowany tak, że można go dzielić na małe, działające niezależnie pododdziały. W przypadku wyeliminowania jednego lub kilku ogniw łańcucha dowodzenia, jego funkcje natychmiast przejmują inne pojazdy. Dywizjon nie jest ograniczony przez własne sensory, czyli na przykład zasięg radaru. Głównym źródłem informacji o celach są taktyczne systemy transmisji danych i zautomatyzowane systemy dowodzenia. Użycie broni dalekiego zasięgu wymaga zbudowania systemu rozpoznania obrazowego i satelitarnego. Wojsko Polskie otrzyma flotę bezzałogowych statków powietrznych, własny ośrodek analizy i przetwarzania danych oraz dostęp do satelitów obserwacyjnych i natowskiego systemu rozpoznania. Na wyposażenie wejdą systemy bezzałogowe różnych klas. Począwszy od klasy mikro dla małych grup żołnierzy, poprzez systemy o zasięgu od trzydziestu do dwustu kilometrów, aż do uzbrojonych bezzałogowców, umożliwiających wykonanie precyzyjnych uderzeń na dużych odległościach. Dywizjon w bezpieczny i trudny do wykrycia sposób może gromadzić w czasie rzeczywistym informacje o celach z bezzałogowych środków rozpoznawczych, polskich i sojuszniczych okrętów oraz statków powietrznych, a także systemów brzegowych. Pociski N S M, Morskiej Jednostki Rakietowej oraz R B S piętnaście na okrętach Orkan są pierwszymi od wielu lat nowoczesnymi systemami dalekiego zasięgu.
Niebawem w arsenale Wojska Polskiego pojawi się nowa broń odstraszania umożliwiająca precyzyjne rażenie celów na jeszcze większych odległościach. Elementami polskich kłów będą pociski J A S M dla samolotów F szesnaście, artyleria rakietowa oraz okręty podwodne uzbrojone w pociski manewrujące.